To taka przestroga dla was, żebyście <laughs> zawsze sprawdzali dno. <laughs> Jeżeli zechcecie w ogóle wyjść. <laughs> No bo tu jak widzicie, a to co się dzieje tutaj, to już w ogóle szkoda gadać. Także <laughs> zajebisty, zajebisty początek wyprawy. Pozdrawiam. W niektórych miejscach, jak widzicie, jest bardzo niski stan wody, przez co będę musiał, przez co w sumie tak jak widzicie już idę, kajak płynie obok. I w ogóle tutaj jeszcze nie widać, ale często i prawie co chwilę widzę tutaj nie bociana, tylko bodajże czaplę, a jakby mi wskazywała drogę. Niesamowite doświadczenie. Piękny dom na wzgórzu. Poza tą pierwszą wpadką, można powiedzieć, płynie się świetnie. Piękna pogoda, naprawdę piękny spływ. No i to tyle. <laughs> Jedyny minus całej wyprawy to taki, że zapomniałem garnka. Płynę już prawie godzinę. Cały czas taką malowniczą trasą. Trochę lipa, bo tutaj mi cały czas okulary parują. To pewnie przez brak dopływu powietrza, ale naprawdę jest tutaj pięknie.
Drzewo pokonane. Ale jazda. Tak naprawdę to nigdy w ogóle nie płynąłem rzeką. Zawsze płynąłem jeziorami. I naprawdę zupełnie coś innego, zupełnie inne doznania. No, sami widzicie, jak to wygląda teraz. Dosyć słabo, ale naprawdę, no, szczęście jest niesamowite tutaj, no. Pierwsza przerwa po 4 godzinach pływania. Tak to wygląda tutaj bardzo ładnie. Najpierw myślałem, że to teren prywatny, ale nigdzie nie widać tabliczki, więc no co, chwilka rozciągania, ogarnięcie na pewno tego wszystkiego, co tu widzicie, bo to wygląda tragicznie. Wszędzie błoto. No i takie standardowe rzeczy jak napojenie się, zjedzenie kabanosków. No i przerwa około 20-25 minut, myślę, max i płyniemy dalej. Dzisiaj chciałbym płynąć tak do godziny 19, myślę. Widać, że na środku wyspy jest pole biwakowe, ale widzę, że za dużo ludzi.
Także to nie dla mnie. Ja wolę gdzieś na dziko. 8 godzin spływu za mną. Już powoli się rozglądam, gdzie tutaj uderzyć, gdzie tu się rozbić na noc. Wiadomo, słoneczko jeszcze pięknie świeci, ale jestem trochę wymęczony. Dupa boli. <laughs> Także no już powoli będę kończył. No i jestem. Myślałem, że ta tabliczka to jest, że prywatna, ale nie. Miejsce do palenia ogniska. Zajebiste miejsce znalazłem. I z jakim widokiem. Pomimo super spływu to jednak ten dzień nie należy do mnie. Bo raz zapomniałem garczków. Oczywiście kucheneczkę wziąłem, wszystko wziąłem, jedzenie też. Zapomniałem garczków, no to jeszcze jest pół bidy, bo jedno danie jest w słoiku, także jeszcze ok. Ale drugie najgorsze co może być, to zapomniałem stelaża do namiotu. Ale jakoś dałem radę, podwiązałem linką na górę. Witam dnia kolejnego, jest jakoś po 8. Ogarnąłem obozowisko. Kajak już na wodzie, zbieramy się. Jak widzicie, koniec przerwy. Podjadłem, popiłem. Czas wiosłować, czas wrócić do wiosłowania. Duża roślinność. W końcu zasłużona przerwa. Po 4 godzinach wiosłowania.
Ręce tak nie bolą, najgorzej to plecy właśnie. Godzina 18. Z całych sił płynąłem, żeby zdążyć. Czas rozkładać obozowisko i właśnie widzę zajebiste miejsce na to. Także dopływam, biorę się za to. Niestety, tak jak widzicie, namiot trochę wisi mi na łbie. Ale to nie problem. Damy radę. Najważniejsze, żeby od tych komarów. Może coś będzie widać, jak nie, to jutro pokażę. Namiot jakoś tak podwieszony pod drzewo. Jem orzeszki. No i dzisiaj udało się przepłynąć prawie 10 godzin. Moje plecy to czują, ale to też dlatego, że szarżowałem, aby jutro wcześniej wrócić do domu, bo tak jak mówię, mój cel to Ruciane Nida.
5:50. Słoneczko już się troszkę przebija. A ja powoli wstaję i się ogarniam.
Spływ zakończony. 110 km, 107. Było ostro, było ciężko, ale momentami bardzo ładnie, także polecam wszystkim serdecznie. Zrobiłem to. Pozdro. Wierzcie w siebie i zawsze róbcie to, co uważacie za stosowne, żeby nikt wam nigdy w życiu nie mówił później i żebyście sobie nie mówili. Pozdrawiam. Do następnego.